dwunastego październik, godzina w pół do czternastej. Czekamy na usługę do zbioru kukurydzy na ziarno. W tym roku strasznie dała się we znaki nam omacnica. Naprawdę bardzo dużo jest poprzewracanych łodyg, zresztą wejdziemy w środek. Kukurydza kiszonkarska, o, wszystko pęka. Kukurydza kiszonkarska. No nie ma prostych, ładnych rządków, tylko wszystko poprzewracane. Ale nic nie poradzimy na to. A no co, kolbki małe. Ale chociaż ta jest pełna. Urna wyrosła, pieprzona w tym roku. Tutaj to samo co i tu.
Rura sześć.
Połowę ściął?
To no będziemy mieli trochę. Nie wiem, gdzie my to wywalę, jak właśnie będzie wyświetla.
Jak nie, to... Yy...
Ale jeszcze przyczepy jest głowy złapać. Kurwa, tak ta to byłoby to zielone. Ale równo z kombajnem jest. Tak to silniczek to mu ładnie chodzi. Tak cicho.
Ładnie, ładnie.
No nie, to jest amerykańskie silniki tutaj. Ja nie wiem, jakie on ma. A to jeszcze ze trzy cztery metry to, to albo i lepiej. Chyba żeby to się, powiem ci, nie obalało, to ja bym jeszcze poczekali.
Ja myślałem, że jeszcze powiedziałem, mówię, kurwa, wstać drużynie, to ty przyjdzie zawiezie.
Ale to teraz zderzała teraz ostatnio?
Dzisiaj dzwoniłem, no. A my dzwoniłem półtora tygodnia wcześniej, dzwoniłem.
Dobrze jest. Troszeczkę obtrącenia będzie, a tutaj mamy straty takie, bo poprzewracana. Tutaj naprawdę taki przepał, nigdy trawy, nic nie było.
Tam jest, to jest, ale to kurwa, nie.
No i trzeci, ostatni kawałek. W tamtym roku też tutaj była kukurydza na ziarno. I tutaj planowana jest pszenica jeszcze do siania.
Takie małe kawałeczki, w sumie półtora hektara. Pokażę wam, jak ziarno wygląda. Tu ja będę musiał to ładnie na pole powrzucać, bo szkoda, żeby to gniło na drodze. Się będzie w koło rozjeżdżać i bajoro robić. Ziarno jak na tą suszę, co mieliśmy. U nas ogólnie susza była, jeśli powychodziły kolby, jak i na nalewanie ziarna. I ogólnie tak się porozmawia po ludziach, to w tym roku nie ma kokosów, jeśli chodzi o plon. Tutaj też jak się zakręci około dyszki, to będę bardzo zadowolony. Jeśli chodzi o czystość, no to ładnie się to prezentuje. No i co, mamy jedną na, na, nakoszoną piątkę. Tutaj nasza czwóreczka. Tutaj czwórka i tamta taka w zapasie, jakby nie weszło. A jaki będzie plon ostateczny, to zobaczymy. Waga zweryfikuje. Tak, tutaj jedyny ten trzeci kawałek, gdzie jest kukurydza po kukurydzy i w miarę tutaj nic nie leży. Nie wiem, czy po prostu to omacnica, czy jakaś choroba łodygi, że tamta nam się tak poprzewracała. No ale ładnie tymi czubami to podbiera. Kolby wszędzie porównywalne. Nie za długie, bo tak jak mówię, susza nas dopadła. W najmniej odpowiednim momencie dla kukurydzy. Na wschody i na rośnięcie wzwyż. Jak najbardziej opady były, wszystko jak należy. A jak przyszedł czas na, na kolby i na nalewanie w ziarno, tak, tak się deszcze skończyły. No i, i susza zrobiła swoje. Idziemy, zbadamy wilgotność. Cały czas się kręci w okolicach trzydziestu, dwadzieścia osiem. Na pierwszym kawałku było trzydzieści jeden tam, ale więcej zielonego wpadało po prostu.
Dobra, ostatni kawałek badamy.
To ta też, to ta też gruba jest.
Ale czyściutkie ziarno tutaj jest.
No.
Ty nie będzie pokrzęśla.
Z tego babeksa i ziarno ładne jest.
Nie będzie pokrzęśla.
Ten Podlasiak to guzik wart.
No ładna. Ładna kukurydza.
No i teraz wyjdzie to, co wyjdzie.
Do dźwięku. Dobra.
Słońce świeci, nic nie widzę. Nie, to, to ta jest czyściejsza i ładne, grube ziarko ma.
Gruby.
To ta to jest super.
Kurde, dwadzieścia sześć i sześć, zasłuchasz.
Ty, widać od razu.
Hmm. No.
No i tak, dokończając odcinek z kukurydzy. Yy, średnia, średnia wilgotność wyszła, ja tak mierzyłem dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa i to się sprawdziło. Średnia wilgotność trzydzieści procent. Yy, tonowo wyszło to yy, piętnaście sześćset. Yy, także bardzo ładnie kukurydza nam sypnęła. Na tych tutaj przepałach, co tam mieliśmy, to naprawdę jest rewelacyjny wynik zboża. To tam ucinaliśmy przeważnie trzy, w porywach do czterech ton. Także jak najbardziej ta kukurydza tam się sprawdza na tych, yy, tutaj na tych naszych najsłabszych ziemiach. Yy, tutaj mamy tak pryzmę, którą otworzyliśmy yy, na tak naprawdę trzeci dzień od zrobienia. Jak już była obkryta, trzy dni się kisiła i na trzeci dzień właśnie żeśmy pod koniec yy, odkryli. I pobieramy tu na bieżąco, nic się nie psuje, odpadu zero. Tutaj jedynie nam się trafiła jakaś gdzieś dziurka, ale to już niewiele. Jeszcze jedną paczkę weźmiemy i nam się to kończy. Ani to się nie grzeje, ani nic. Wziąć to w rękę, nie śmierdzi, nie pleśnieje. I co najlepsze, daliśmy tutaj podwójną folię, yy, tak naprawdę z recyklingu. Yy, tutaj co mieliśmy z tamtego roku. I o, tutaj widzicie, winowajca jest jedna właśnie dziurka. Tak się to nakryło, no i paczuszka wycięta i robimy paszowóz, także dziesięć i pół tony z hektara, bardzo dobry wynik. Oby tak dalej. A, jeszcze bym zapomniał, cena osiemdziesiąt złotych plus V A T. Takie są u nas ceny za mokrą kukurydzę. Mówimy o wilgotności trzydzieści procent. Jeśli poniżej, to jakieś tam dopłaty są, ale nie wgłębiałem się w ten temat, bo nam tyle wyszło, więc bez potrąceń. No i tyle. Do następnego.